Z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj o słuchawkach znowu. Słuchawki QCY 2CV TWS, bluetoothowe słuchawki bezprzewodowe, które możecie sobie zakupić. No i cóż, nie będę zdradzał, nie jest to jakiś top of the top, tylko po prostu słuchawki poniżej 100 zł. Czy one się do czegokolwiek nadadzą, czy da się ich słuchać, czy w ogóle jest sens wybierać tego typu słuchawek? No myślę, chwilę pogadamy o tym. Całość przychodzi w takim pudełku, niezbyt dobrze moim zdaniem wykonanym, trochę takim, no widać, że nie jest to zbyt drogi i super wytrzymały plastik, łapie ryski, no ale cóż, nie ma co się spodziewać za takie pieniądze zbyt wiele. Z tyłu niestety ładowane portem micro USB, czyli no starszego typu rozwiązaniem, no to trochę szkoda. Całość, oczywiście etui jest też baterią, która, jeżeli dobrze pamiętam, ma 800 mAh, czyli tutaj możecie sobie teoretycznie podładować kilka razy te słuchawki. Całość słuchawek grają około 4 godzin, więc no z ładowaniem z te 5-6 razy na pewno Wam te etui naładuje te słuchawki. Wygląd słuchawek, no takie standardowe pchełki, no nic tutaj specjalnego, nic nowego. Dwa piny ładujące, przyciski u góry. No i szkoda, że przyciski, a w tej cenie nie ma co się spodziewać czegoś innego, bo trochę irytuje to, jak coś sobie wkładacie do ucha i musicie przycisnąć. Oczywiście możecie pauzować, przewijać utwory, w zależności w którą słuchawkę. Przyciśnięcie, mikroskopijny kabelek do ładowania, micro USB jest, bo jest. Jeszcze dwa rodzaje końcówek, bo klasycznie macie trzy, średnie, duże i małe, więc tutaj normalnie, jeżeli chodzi o możliwości standardowo słuchawek, to co jest wewnątrz, pudełko takie papierowe, wiadomo, coś taniego, niezbyt drogiego, ale tak to miało wyglądać. Słuchawki działają na Bluetoothie 5.0, więc to już jak najbardziej na plus. Pasmo przenoszenia słuchawek teoretycznie 20 Hz, 20 kHz, no. Zasięg teoretycznie do 10 metrów, ale wiadomo, różnie z tym bywa. Co mogę Wam o nich powiedzieć, bo chyba to najważniejsze zdanie, czy opłaca się właśnie mieć tego typu słuchawki, czy nie. Powiem tak, brzmienie nie jest totalnie do duszy, czyli nie jest totalnie kiepskie, nie jest też super, powiedziałbym, że jest średnie. Nawet nie powiedziałbym, że do końca jest dobre, jest poziomu mniej więcej słuchawek, które dostajecie do smartfonów, najprostszych możliwych słuchawek na kablu i jako tego typu rozwiązanie, czyli alternatywę dla słuchawek, które macie na kabelku zakupione razem ze smartfonem, i jak najbardziej się to nada, bo mniej więcej jest to taki sam poziom <laughs> jakości jak większość słuchawek ładowanych do smartfonów przez Chińczyków, Huawei'a, Samsungowych. Może Samsungowe trochę lepiej brzmią, no ale nie jest to żaden cud i nie jest to żaden super produkt. Jeżeli po prostu potrzebujecie czegoś, co Wam ma grać po prostu i być bezprzewodowe, to jak najbardziej tak. Jeżeli oczekujecie czegoś więcej po tych słuchawkach, jakiegoś lepszego basu góry, środka, to naprawdę tutaj <laughs> nic takiego nie usłyszycie niestety, no bo to nie ta półka cenowa, nie ten rodzaj słuchawek, no tutaj no niestety nie da się. Nie da się. Jeżeli chodzi o obsługę różnego rodzaju Standardów dźwiękowych, no to poza Bluetoothem 5.0 macie profile A2 DP, AV, RCP, HFP, HSP. No nie ma tutaj oczywiście tematów związanych z jakimiś technologiami aptX i tak dalej, więc tego tutaj nie uświadczycie. Oczywiście jeszcze te dwie diody są tutaj pokazujące, co się dzieje, czy jest naładowane, czy nie, chociaż widać bardziej świecą się słuchawki, widać, że jedna jest mniej naładowana lub bardziej, z tego co tutaj widać. No i no w skrócie tyle. Produkt tani. Jeżeli potrzebujecie tanich słuchawek, które mają po prostu tylko i wyłącznie grać, być bezprzewodowe, można zainwestować. Jeżeli szukacie czegoś lepszego, no to raczej bym szczerze mówiąc odradzał, no bo nie brzmią one zbytnio rewelacyjnie jak dla mnie. Po prostu zwykły, prosty, tani produkt, mający wszystko, co być powinno. No i w skrócie tyle. Nic więcej nie dodam, bo szczerze mówiąc nic lepszego i więcej o tych słuchawkach powiedzieć Wam szczerze mówiąc nie jestem w stanie, poza tym, że mają dosyć dobrą cenę, poniżej 100 zł. Można je u nas wyrwać. Tyle. Tyle odnośnie słuchawek QCY T2C. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!